Siemanko YouTube, dzisiaj bardzo pozytywny odcinek, bardzo się jaram na nagrywanie tego odcinka, dlatego że będziemy oglądać i komentować sobie profile, które ja osobiście śledzę i lubię na TikToku, związane z fitnessem oczywiście. I tu mówię o profilach takich czysto powiedzmy fitnessowych, nie takich, że ktoś jest fit i prowadzi TikToka, nie? Bo jakby to dla mnie nie jest fit content, także będziemy oceniać właśnie fajne profile, także zostawcie koniecznie serduszka dla wszystkich twórców, których wy lubicie, których oceniam. Możecie napisać też w komentarzu, których wy śledzicie, których ja może nie znam i których może poznam, albo które was motywują, cokolwiek, ale w każdym razie dajmy tutaj dużo miłości, dużo takiego ciepła, żeby się wszystkim miło na serduszku zrobiło. Ja tu mam zimną Pepsi Max. Czuję się jak psycholożka teraz z tym, tylko herbatki nie mam. Kolejność tu będzie bardzo przypadkowa, po prostu to będą profile, które będę po kolei odpalał, żeby nikt nie brał do siebie, nie? Że na przykład będzie na końcu albo na początku. To że jesteś na początku, nie znaczy, że cię bardziej lubię niż resztę, a to, że jesteś na końcu, nie znaczy, że cię mniej lubię niż resztę. Także oglądamy. Na pierwszy rzut leci doktor dietetyki Michał Wrzosek, który szczerze mówiąc, dopóki nie założył TikToka i dopóki nie nagrywał Reelsów, jakoś mi nie po drodze było do jego kontentu. W sensie po prostu jakoś to było okej, ale nic takiego szczególnego.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ta seria, którą teraz nagrywa, tych materiałów, prócz tego, że jest bardzo dobrej jakości, mam tam bardzo dobrą wiedzę merytoryczną, to po prostu się to jakoś, nie wiem, przyjemnie ogląda, także bardzo dobra robota Michał, także zobaczmy sobie ze 3 TikToki, tak będę właśnie oglądał powiedzmy każdej osoby ze 3 TikToki albo 2, żebyście zobaczyli po prostu, o co chodzi, jeżeli byłyby dłuższe. Także zobaczmy, co tutaj ma dużo wyświetleń. O, przestań pić dziki, 1 300 000 wyświetleń.
Przestań pić dziki. Przeraża mnie, w jakim kierunku zmierza rynek energetyków. Stężenie jednego ze składników mogłoby być zdrowe i pomocne tylko dla sportowców. Tego składnika jest 2 razy więcej niż w innych energetykach. Wydawało mi się, że to energetyk, który ma być zdrowy dla większości osób. Picie tego przez dzieci i młodzież może być naprawdę niebezpieczne. I miejmy jasność, ja bardzo szanuję chłopaków z warszawskiego Koksa za długoletnią merytorykę i fachowe porady. Jeśli potrzebujesz porządnego wzmocnienia, lepiej wypij podwójne espresso. Ma 140 mg kofeiny i nie ma żadnych zbędnych dodatków. W jednej puszce dzika wiadomo, że jak otwieramy, to wypijemy całą, jest aż 200 mg kofeiny.
No co tu mogę powiedzieć? Ogólnie energetyki to raczej nie jest produkt, który ma być zdrowy w jakiś sposób. Nie to, że są niezdrowe, bo niezdrowy może być nadmiar tego, no ale generalnie chodzi o to, że samo picie energetyków nie przynosi żadnych zdrowotnych właściwości, tak jak na przykład picie kawy. I tutaj właśnie zauważyłem, że Michał jest bardzo takim propagatorem picia kawy. Ja się z tym jak najbardziej zgadzam, kawa ma bardzo dużo prozdrowotnych właściwości, oczywiście też jeżeli ją pijemy w odpowiednich ilościach. Dziki swoją drogą według mnie bardzo fajny zamiennik Monstera pod względem jakby patrząc na smak do ceny, bo cenowo wypadają lepiej, a w smaku są spoko. Nie piłem tego zielonego, ale jeżeli chodzi o mango czy ten klasyczny, to są bardzo smaczne. I tu jeszcze jednego odpalę, bo Są pojebane żyły na łapach, nie? Także szanuję za formę.
Nie smaż na tym tłuszczu!
Patrzcie te żyły na łapach. Chore gówno.
Zacznijmy od tego, że smażyć powinniśmy jak najmniej. Wybierajmy zdrowsze formy obróbki termicznej, takie jak gotowanie, gotowanie na parze czy duszenie. Jeśli już decydujemy się na smażenie, to wybierzmy odpowiedni tłuszcz. Powinien mieć jak najmniej cholesterolu i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, a jak najwięcej związków o działaniu antyoksydacyjnym. Utleniony cholesterol jest przyczyną wielu chorób, dlatego najgorszymi tłuszczami do smażenia są masło, masło klarowane i łój.
Uważam, że smażenie na wielonienasyconych kwasach jest jeszcze gorsze niż smażenie na tłuszczach nasyconych. W sensie, że na przykład jakbyśmy smażyli na tranie, nic mi nie przychodzi do głowy, szczerze mówiąc, teraz innego, bo nie chcę też palnąć głupoty, ale generalnie chodzi o to, że jeżeli jest tłuszcz, na przykład olej lniany, jeżeli jest tłuszcz, który ma dużo omega-3 i byśmy na tym smażyli, no to to się wszystko utleni, mogą powstać tłuszcze trans, także to będzie bardziej szkodliwe na pewno niż masło, ale wciąż jakby dalej, tak jak powiedział, no dlatego jednym z najlepszych wyborów do smażenia jest oliwa z oliwek. I tu oczywiście dużo osób może powiedzieć, że ma powiedzmy stosunkowo niską temperaturę dymienia, ale nie jest to prawda. Znaczy, to nie jest jakby odpowiednik tego, że to nie jest dobry tłuszcz do smażenia, dlatego że były wielokrotnie badania na ten temat. Było nawet smażenie w głębokim tłuszczu, były bardzo długie smażenie w oliwie z oliwek i nic się z nią złego nie działo. Oczywiście tutaj pomijamy wszelkie kwestie smakowe, no bo to już jest sprawa osobista, ale no tak jak powiedział właśnie, żeby jak najmniej smażyć i w ogóle, to się z tym zgadzam jak najbardziej. Lecimy dalej. Piotr Hajduk, czyli pogromca wszelkich ćwiczeń i hejter <laughs> każdego ćwiczenia na siłowni. A tak poważnie, Piotrek ma... Powiem tak, ma rację w tym, co mówi. Czasami jest to trochę według mnie nad wyraz, w sensie trochę dzielenie włosa na czworo, ale generalnie ma rację, jakby koniec końców, więc to tylko jest kwestia po prostu tego, że jest uszczypliwy, no ale o mnie też można tak powiedzieć, także posłuchajmy jakiegoś TikToka.
Najgłupsza praktyka na siłowni, którą jako trener obserwuję przez cały czas. Przyjmijmy, że zależy ci na jakiejś partii, niech to będzie klata. Najpierw robisz wyciskanie sztangą, później kolejne ćwiczenie na klatkę, następne wyciskanie na przykład hantlami, dorzucasz rozpiętki, a na koniec robisz jeszcze pompki na poręczach. I ja naprawdę zdaję sobie sprawę, że kulturyści na dopingu, którzy są obdarzeni genialną genetyką, ćwiczą w ten sposób i się regenerują oraz osiągają świetne efekty, ale niestety większość z nas nie ma takiej genetyki i takich zdolności regeneracyjnych. 5 czy 6 ćwiczeń na jedną partię podczas jednego treningu, przez które wykonasz kilkadziesiąt serii, to zdecydowanie za dużo dla osoby naturalnej. Wykonuj 2, maksymalnie 3 ćwiczenia 2 razy w tygodniu.
I tutaj znowu jakby, czy to jest najgłupsza praktyka na siłowni? No nie powiedziałbym. Według mnie można by było znaleźć dużo głupszych praktyk. Oczywiście ma rację właśnie z tym i znowu to co powiedziałem na początku, że właśnie dzielenie włosa na czworo i uszczypliwość. To wiecie, chodzi o to, że jeżeli ktoś trenuje partię raz w tygodniu, to oczywiście będzie miał progres. Jest mnóstwo osób, które trenują raz w tygodniu partię, które trenują w taki sposób i mają efekty.
Co nie zmienia faktu, że bardzo jest możliwym to, że mieliby lepsze efekty, jakby trenowali właśnie 2 razy w tygodniu i podzielili sobie jakby tą objętość, tą ilość ćwiczeń i serii na 2. I na przykład zamiast na jednym treningu robić 6 ćwiczeń, robiliby na dwóch treningach po 3 ćwiczenia. I o tym też nieraz mówiłem, żeby właśnie nie robić więcej niż powiedzmy 10-12 serii na treningu na daną partię, co nie zmienia faktu, że to nie jest tak, że jak będziecie robić, to nie będziecie mieć w ogóle efektów. To jest po prostu dążenie pewne do jakiejś tam perfekcji, do tego, co mówią aktualne badania. Nie bierze to jednak pod uwagę na przykład preferencji i nie bierze to pod uwagę, że ktoś może się po prostu trochę na treningu opierdalać, nie? No bo jakby jak mówimy, że na przykład 10 serii ma być na treningu, to mówimy tutaj o 10 seriach bardzo blisko upadku. A wiele osób jak robi właśnie te 20 czy 25 serii na jednym treningu, na jedną partię, no to bardzo często połowa z tych serii jest po prostu mało efektywna. Więc też jakby to nie jest tak, że to jest 20 serii blisko załamania, bo wtedy podejrzewam, że te efekty byłyby gorsze i też cięższy tak naprawdę ten trening byłby do zakończenia. Ale tak jak powiedziałem, no jak najbardziej ma z tym rację. Lecimy dalej. Tutaj odpalimy sobie, żeby mieć dużą łapę, trzeba mieć duży triceps.
Żeby mieć dużą łapę, trzeba mieć duży triceps. Pokażę Ci dwa najważniejsze ćwiczenia, które powinny znaleźć się w Twoim treningu
Zgadza się, dlatego że triceps to tak naprawdę 2/3 ramienia. Triceps jest dużo większy od bicepsu, więc jeżeli komuś zależy na jak największym obwodzie łapy, jak największej łapie, no to powinien bardziej się skupić na tym tricepsie niż na bicepsie.
tricepsa. Pierwsze to ciężkie wyciskania i już wiem, co powiesz, przecież to ćwiczenia na klatkę. Tak, jasne, ale popatrz, jak pracuje staw łokciowy, a prostownikiem stawu łokciowego jest właśnie triceps. Kolejne bardzo ważne ćwiczenie to wyprosty stawu łokciowego linką w chwycie neutralnym z nieco zwiększonym kątem pachowym. Ta wersja angażuje wszystkie trzy głowy tricepsa. Dla większości osób taki zestaw będzie wystarczający, ale jeżeli uważasz, że potrzebujesz więcej, możesz wprowadzić wyprosty stawu łokciowego z ramieniem uniesionym nad głowę. Przykład to katana extension.
Zgadza się, jak najbardziej się z tym zgadzam. Oczywiście zamiennikiem pierwszego ćwiczenia mogłoby być na przykład pompki na poręczach, no bo to jest tak naprawdę zamiennik wyciskania wąsko, chyba najlepszy, jaki może być. No i tak, taki trening, jakby robienie takich ćwiczeń będzie w pełni wystarczające, żeby zbudować potężne tricepsy. Lecimy dalej, bym chciał jakąś kobitkę, żeby tak zamienić, żeby było raz tak, raz tak. Mamy tutaj Marta Gajewska, bardzo fajnie. I Marta, powiem wam, że jest pierdolnięta dobrze, w sensie jak się ogląda jej materiały, to naprawdę, no śmiesznie jest, nie? Nie za dużo w tej siłowni, to uważam, że to jest kobiece, ciągle tego siłownię kompletnie uciąć się od ludzi. Jedyny... To jest taki motivational video, ale dajcie mi coś śmiesznego, chcę coś śmiesznego. Kurwa, no dajcie mi coś śmiesznego. O, moi rodzice mówiący, jak to się cieszą, że trenuję na siłowni i prowadzę zdrowy tryb życia. Ja powiedzę przed treningówkę monsterkiem.
<laughs> Martę namówiłem w ogóle na założenie kanału na YouTubie. Każda, że tak powiem, osoba, która tu jest wymieniona, według mnie powinna założyć kanał na YouTubie. Po prostu marnujecie się na tym TikToku. Jakby nagrywajcie te TikToczki, urocze to jest bardzo, ale no to jest wyższy poziom szkoły, że tak powiem, wyższy poziom jazdy, żeby założyć kanał na YouTubie i bardzo bym się cieszył, jakby każda dosłownie z tych osób założyła kanał na YouTubie. Według mnie im więcej jest fitnessowych kanałów na YouTubie, tym lepiej. Po prostu, jakby zakładajcie kurwa kanały i wrzucajcie. I lecimy dalej do Mikołaja Górki. <laughs> Zawsze jak jego widzę, to mi się kojarzy właśnie on z tym kurwa głębokim głosem, z klatą na wierzchu. To jest właśnie Mikołaj Górka, nie? <laughs>
Ile powinna ważyć prawdziwa kobieta?
Ile powinna ważyć prawdziwa kobieta? Górka reaguje.
Robisz narciarza w ten sposób, to przestań, bo to ci nic nie daje.
Mnie to naprawdę ciekawi, że ludzie, którzy są nawet dobrze zbudowani, nazywają się trenerami, mają tak nikłą wiedzę o biomechanice czy budowie ludzkiego ciała. W skrócie, gość pokazał, że kiedy masz wysoko wyciąg i robisz narciarza, to ćwiczenie nic nie daje, ale jak dasz parę oczek niżej i zrobisz też narciarza w większym pochyleniu, to już będzie to znakomite ćwiczenie na najszersze grzbietu. Słuchaj, po obniżeniu wyciągu, jeżeli pochylisz bardziej tułów, to trajektoria ruchu dla najszerszych grzbietu jest dokładnie identyczna, natomiast kąt tułowia do wyciągu również jest taki sam. W skrócie pokazujesz dwa razy to samo ćwiczenie. Dlatego mówienie, że pierwsza wersja ćwiczenia nawet nie tyle jest gorsza, co że nic nie daje, jest po prostu głupie.
Zgadza się. Bardzo dobra rada, bardzo dobra ocena.
Czy może mi ktoś wytłumaczyć, dlaczego ludzie na siłowni tak robią?
Mordeczko, sprawa jest naprawdę prosta. Każdy wie, że na siłowni im głośniej drzesz pizdę, rzucasz ciężarem, generalnie jesteś głośny, najlepiej jeszcze spocisz se pachy, nie umyjesz się, tym jesteś bardziej męski, wiesz, o co chodzi, samiec alfa, duże cojones, także panienki na to lecą, więc trzeba tak robić.
<laughs> Zgadza się. Zgadza się w zupełności. Lecimy dalej. Aleksandra Tabaka. I tutaj niestety Ola mało wrzuca a propos treningu na TikToku, trochę więcej wrzuca na Instagramie i na Instastory, ale jest naprawdę ogarnięta dziewczyna pod względem właśnie tak wiedzy. W sensie w ogóle chyba jest ogarnięta, taka się wydaje, ale jeżeli chodzi, tutaj oceniam stricte tak powiedzmy wiedzę, no to tak, no ma pojęcie, także polecam śledzić dziewczyny. Wiadomo, kurwa, Zumba zbuduje wam bareczki.
Ugh, I need to feel something. Harry, can you tell me something that'll piss me off? Boba Fett's better than Mondo. Yep, that'll do it.
<laughs> No dokładnie, dokładnie. Efekt motyla. To jest gość, który mnie mega bawi ogólnie. Jego te starsze zwłaszcza materiały są turbo dobre. Ostatnio według mnie zrobił trochę głupich takiej kolaboracji, że ja na to patrzyłem trochę z zażenowaniem. No ale nic, jest młody, także jakby rozumiem, rozumiem. <laughs> O, siedzisz koło kulturysty w klasie.
Wczoraj była siłownia, to dzisiaj są zakwasy. Jak nie chcesz być bocianem, to dopierdol trochę masy. <laughs> Słucham? Przeszkadzasz mi, układałem plan treningowy. Słucham. Co, że nauczyciel się pruje?
Co? No jaki jest... No widzisz, już się odwrócił, nie? Nie, ale przeszkodziłeś mi wyżytym. Słuchałem kultury ściary. No, szczerze, on się chuja zna. <laughs> Ja wiem więcej o planach treningowych. Słucham? Że on matematyki uczy? Proszę cię, jak ja wiem, ile to jest 20 plus 20, wiadomo, że 60, on by powiedział inaczej. Proszę cię, nie przeszkadzaj mi.
<laughs> Zajebiste. Ale jeszcze muszę znaleźć coś, serię. No ona była na TikToku, ale i tak ją tutaj odpalę jeszcze.
Mamo, tato, chciałbym z wami o czymś pogadać. No, tylko zgaszę tę świeczkę, dobra? Bo trochę mnie rozprasza.
Pierdolę cię w dupsko, kurwa, leszczu. Ja mam karabin nabity łapsko, mam najebane, a ty masz, kurwa, z brzucha, nie pociągniesz mi, jesteś cienki bob, kurwo.
Kurier. Kurier. ZW. Paczunie! Co tam mamy? Co tam mamy? Co tam mamy? Jakieś mamy tutaj czekoladki. Czekoladka! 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 Praliny z czekolady. Na kod SZMEXY 10% zniżki. Robi wrażenie. Dobra, lecimy dalej. Następnym kontem będzie Bartłomiej Włodarczyk. Gość robi turbo zajebiste przepisy i jak na faceta, bo nie chcę tu jakby obrażać, ale robi naprawdę jedne z najładniejszych zdjęć. Zresztą też mi robił zdjęcia do jadłospisów. Robi naprawdę turbo estetyczne jedzonko. I tu wam zaraz pokażę. W ogóle fajne, fajne te przepisy nagrywa. Ale tu się dzieje. Ale tu się dzieje.
Dzień jedzenia 1800 kilokalorii. Zapraszam. Na śniadanie proteinowe naleśniki z białą czekoladą. Na obiad makaron z pesto szpinakowy. Następnie tosty francuskie na słodko. I na kolację makaron tagliatelle z kurczakiem w sosie pomidorowym.
Wyjebana szama, także polecam śledzić na inspiracje dietetyczne. Jest i on, <laughs> największy dociętus chyba na TikToku. Kuba Maślanka, swoją drogą też w kurwę silny typ. W ogóle to jest chora genetyka, nie? Jakby wiadomo, że praca pracą, ale genetyka tu jest chora, bo to nawet widać po TikToku, jak nagrał z tatą, że no to jest po prostu gen, nie? To nie ma co ukrywać. No nie, co gość jest docięty, to jest chora jazda, nie? No to jest dla mnie, w sensie generalnie dla wielu osób na pewno to będzie motywacja, bo gość naprawdę chorą formę ma.
Live life golden, yeah, we're golden.
Ja pierdolę, kurwa, ale bym się wbijał. <laughs> O, jest i ona, właśnie tego szukałem, Fit Doncia. I tu według mnie no jest to jeden z najbardziej merytorycznych kobiecych kont na fitnessie. Nie wiem w sumie, czy na YouTubie nagrywa jeszcze, wiem, że nagrywała, ale tu też według mnie jest osoba, która mogłaby śmiało nagrywać właśnie jakąś fajną merytorykę, fajnie przedstawioną i by to fajnie szło.
Jeden z powodów, dla których możesz nie widzieć efektów treningów, to za małe obciążenie. Jeżeli czujesz, że Twoja technika jest w porządku, czujesz mięśnie, które powinny pracować, odłóż to mniejsze obciążenie, z którym pracowałaś cały czas, weź większe i pamiętaj, że progresowanie na treningu jest mega ważne.
Dokładnie tak, bardzo, bardzo dobrze.
Go playing ball, but I show you how the fuck you gotta do it. If you really wanna fall till you fall when you're back against the wall and a bunch of niggas need you to go away. Still going bad on them anyway. Saw you last night, but did it all day. Yeah, a lot of murk.
Mówię, bardzo, bardzo dobry content tutaj jest, także polecam serdecznie. Polecam. Następnie mamy tutaj Rudzie i to jest dziewczyna, która dojebała konkretną masę i jest z tego dumna, także to jest bardzo fajne. W ogóle zauważyłem, że odkąd powstał ten polski gym talk, że tak powiem, w sensie taki siłowniany TikTok w Polsce, to właśnie się też pojawiło bardzo dużo dziewczyn, które właśnie pokazują, że fajnie, że tak powiem, być na masie, fajnie jest budować mięśnie, fajnie jest dźwigać duże ciężary, co według mnie jest bardzo fajnym trendem, bo już jakby w Stanach to widziałem jakiś czas temu, że to no, jest takie powiedzmy obecne, że te sylwetki nie są takie kobiece, w sensie nie są aż tak docięte, ale są właśnie takie pełniejsze, są większe kształty i w ogóle. Gdzie jest psia psi na siłownię. Jak to są komentarze, że cyk telefon w lewą rękę, kurwa. <laughs> No, piętnastki na bareczki.
I will win. Just watch.
Lecimy dalej. Patryk Osak. I to również jest kolejna fajna osoba na TikToku, którą warto śledzić. Taki mega sympatyczny ziomeczek się wydaje. Dużo ma właśnie Q&A, dużo ma takich rozkminek, także polecam.
Tak i nie. Jeśli mówimy o redukcji osoby ze skrajnego poziomu tkanki tłuszczowej, schodząc do zdrowego poziomu, wtedy możemy mówić o poprawie parametrów zdrowotnych, a co za tym idzie także parametrów związanych z poziomem testosteronu. Problem się pojawia tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy wchodzimy sobie już w skrajną redukcję, bo jeśli mówimy o redukcji do poziomu plażowego, czyli 10, 12, 14% tkanki tłuszczowej, no to wtedy raczej te parametry zdrowotne zachowamy na odpowiednio dobrym poziomie. Natomiast jeśli chcemy robić tą redukcję już skrajnie nisko, A co za tym idzie też rezygnować z wyższej podaży tłuszczów, dostarczyć przy tym mniej mikro i makroelementów w naszej diecie, no to co za tym idzie, te parametry zdrowotne, a także poziom testosteronu, no może na redukcji znacząco ucierpieć. I oczywiście wraz z zakończeniem tej redukcji, gdy będziemy sobie dodawać te kalorie i wbijać się w dodatni bilans energetyczny, to te parametry zdrowotne, no i testosteron też będą wracać sobie do tych naszych zdrowych widełek. Natomiast Tobie po prostu polecam zrobić sobie ewentualnie badania, ocenić, czy aż tak drastycznie ten poziom testosteronu sobie tutaj zbiłeś, no bo na Twoje złe samopoczucie może tutaj
Zgadza się, ogólnie tutaj też właśnie dopowiem, że jeżeli ktoś jest na redukcji, ale właśnie nie schodzi do skrajnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, a nagle mu, nie wiem, spada libido, nie ma za bardzo ochoty, chodzi rozdrażniony i tak dalej, to bardzo możliwe, że to jest kwestia nie tyle spadku testosteronu, co po prostu jakby zmęczenia, po prostu jakby wiecie, jak organizm dostarcza mniej kalorii, ma mniej tej energii dostępnej, no to zaczyna po prostu sobie ograniczać, że tak powiem, rzeczy, które mu bez sensu spalają kalorie, jak na przykład chociażby uprawianie seksu, nie? Małpa, Sebastian Ziętek, to również jest mega śmieszny gość, nieraz się pojawił w ocenianiu TikToków.
Tłuszczami. I nie chodzi mi wcale o twój tłuszcz, ale nad nim też nie panujesz. Chodzi mi o tłuszcz z zewnątrz, czyli taki ze świata. To jest patelnia, waga, a to jest ten tłuszcz. Nasza tykająca bomba. Ale to się zmieni, bo już niedługo będziesz miał tłuszcz w małym palcu. Leję tłuszcz. Na wadze musi pojawić się 10. Dobra, mamy 10. I ważna sprawa. Sprawa jest tego typu, że nie możesz popierdolić zer. Ma być 10, a nie 100. Teraz bijesz jajko, bo ci nie powiedziałem, że robimy jajecznicę. Pamiętaj, że twoje jajko to jest jajko, a nie kurwa statek. Więc nie musi pływać w tym tłuszczu. Jak chcesz popływać, to musisz znaleźć to. H2O w ilości hurtowej. Wtedy możesz popływać i będąc grubym będzie ci łatwiej, bo będziesz miał większą wyporność. Ale na tą wyporność mamy wyjebane, bo od ratowania ciebie są ratownicy, a nie twój tłuszcz. Nie kombinuj i waż to bęk.
No właśnie, także to jak najbardziej też jest fajny gość, taki no śmieszny po prostu. Mnie osobiście bawi i taki jest, no śmieszny, kurwa, co mam więcej mówić, no śmieszny jesteś typie i o. Artur Kauf, bardzo fajny też content, taki, nie chcę powiedzieć, że fizjoterapeutyczny, no ale bardzo ma dużo takich ćwiczeń właśnie, czy na jakieś bóle odcinka lędźwiowego, szyi, głowy, takie bardziej powiedzmy funkcjonalne rzeczy, to tutaj właśnie sporo tego jest, także również polecam.
Dobra. Co możemy zrobić z taką bardzo popularną teraz sylwetką, gdzie głowa ucieka do przodu, plecy są zgarbione i brzuszek jest taki wypięty, luźny brzuszek. Siadaj, kochanie. Możecie sobie wziąć coś pod tyłek, żeby tyłek był wyżej. Można też usiąść na ziemi, jak ktoś jest wystarczająco rozciągnięty. Ręce zepnij przy plecach. Aha. I teraz tak, cały czas ładnie wyprostowana sylwetka, minimalnie się pochyl do przodu. Już, już, już. No. I teraz mocno pracując odcinkiem piersiowym, czyli łopatki, kręgosłup, ręce do góry nad głowę. Pach i ładnie wracasz, ale śliczne mięśnie.
Aha. Zobaczcie, że głowa się
No także mówię, tutaj jest dużo jest takich fajnych ćwiczeń, no powiedzmy korekcyjnych i tak dalej.
Jak pomóc komuś wyprostować plecy?
Usiądź mi na głowie. <laughs> Także również polecam bardzo. Kolejna osoba, czyli Marcin Jackowiak. I tu również dietetyk, jak najbardziej bardzo dobry dietetyk. Nagrywaliśmy razem odcinek też dla SFD z gotowania, także polecam go obejrzeć, ale tak to mówię. Mega ogarnięty ziomek i sympatyczny też jednocześnie.
Zabieram Cię na zakupy i pokażę produkty, które ułatwiają redukcję. Część druga. Masz ochotę na słodką przekąskę? Zamiast batona zrób sobie kaszkę. Nie ma w nich dodanego cukru, są za to dodatkowe witaminy i omega-3. Nie każdy wie, ale kasza gryczana to ekstremalnie zdrowy produkt. Niska cena, duża jakość i sytość po jej zjedzeniu. Koniecznie włącz ją do swojej diety. Picie
No moja ulubiona kasza, w ogóle to jest jedyna kasza, którą jestem w stanie jeść tak ze smakiem, nie?
soków podczas odchudzania to niezbyt dobry pomysł. Zamiast tego warto postawić na cały owoc, a mało który syci bardziej niż pomarańcza.
Dokładnie. Znaczy mnie osobiście oczywiście, to nie jest tak, że według mnie, tylko mnie osobiście bardziej sycą na przykład jabłka. Ciężej mi było zjeść pół kilo jabłek niż pół kilo pomarańczy. Pamiętam, że kiedyś, nie wiem czy mogę to mówić w sumie, ale chuj, dobra, powiem. Kiedyś miałem gastrofazę i zjadłem kurwa <laughs> dużą pizzę, 42 cm, a potem miałem ochotę na słodkie. Nie miałem nic słodkiego w domu, w sensie jakichś batonów czy coś, nie chciało mi się jeść, też nie byłem w stanie takim, żeby wychodzić z domu, raczej wolałem nie, ale odkryłem, że mam w lodówce pomarańcze i kurwa zjadłem 7, nie? <laughs> Nie polecam, nie wiem, brzuch po prostu. No i lecimy, ostatni profil, to nie jest ostatni oczywiście, który polecam, tylko po prostu nie chcę przyciągać tego odcinka w nieskończoność. Jak się wam podoba jakby ta seria, taka forma oceny TikToków, to napiszcie, to nagram po prostu drugi, gdzie nagram kolejne, pokażę kolejne konta, ale mianowicie będzie to Martyna Szpaczek i to również właśnie dietetyczka, bardzo, że tak powiem, mnie goni z obserwującymi, także jeżeli jej dacie jeszcze trochę, to jeszcze bardziej mnie dogoni, ale póki co, z tego co wiem, wiodę prym na polskim TikToku, jeżeli chodzi o branżę fitness i tak ma zostać, kurwa. Słuchajcie, możecie jej dać nawet i 100 tysięcy follow, dopóki nie będzie miała więcej ode mnie. <laughs>
Co je dietetyk na drugie śniadanie? Dzisiaj lecimy z takimi pomidorkami fancy z TikToka wraz z jajkiem. Zaczynamy sobie od pokrojenia pomidora na grube plastry, następnie kieliszkiem wyżłabiamy środek pomidora, ja użyłam do tego małego kieliszka i następnie ten cały nasz środek siekamy sobie w kosteczkę i przekładamy do miski. Przyprawiamy to szczypiorkiem, czosnkiem, ziołami, solą, dodajemy jedno jajko oraz ja dodam jeszcze jedną łyżkę mąki, ale możecie ten krok pominąć. Następnie na patelni wykładamy jedną łyżeczkę oliwy z oliwek i rozgrzewamy nasz tłuszcz. Następnie na rozgrzany tłuszcz wykładamy nasze plastry pomidora i do każdego pomidora dajemy po jednej łyżeczce naszego uzyskanego farszu. Przykrywamy to i dusimy przez kilka minut tak, żeby jajko się ścięło. Następnie przewracamy na drugą stronę. No i jemy. Jest naprawdę pyszne, lekkie. Klikajcie czerwonego.
Ale wymyślne, zajebista rzecz. Muszę zapamiętać, muszę spróbować.
Idę sobie teraz przez miasto i generalnie widzę jeden baner, a mianowicie taki.
I podpisane jest coś taniego. I słuchajcie, ja generalnie masło na co dzień kupuję, ale naprawdę masło kosztuje teraz 8 zł. Dlatego tym bardziej dziwi mnie na przykład, jak ktoś mówi, że zdrowe jedzenie jest drogie. A moim zdaniem po prostu trzeba umiejętnie je skomponować, bo na przykład taki serek do smarowania starczy Wam może na nieco krócej, natomiast wychodzi Wam praktycznie 2-3 razy taniej. No ale moje pytanie do Was jest takie, czy rzeczywiście masło kosztuje 8 zł?
No powiem wam, że to jest właśnie faza, że no odkąd trenuję w ogóle, no ja też jakby w międzyczasie dorosłem, nie? W sensie wcześniej mieszkałem z rodzicami, jak zaczynałem trenować, potem już mieszkałem sam, to ja przez 10 lat jak trenuję, nie kupiłem ani jednego kilograma cukru, w sensie ani jednego worka cukru, nie wiem, czy to worki, nie wiem, może worek to nie torba, nie wiem w czym jest cukier. To nie kupiłem ani jednego właśnie takiego worka cukru, a masła to dosłownie kupiłem ze 3 takie mikrokostki, nie? Jak są to takie po 100 czy 125 jakoś tak gramów, taka osełka, no to czasami do czegoś tam potrzebowałem, to się kupiło, ale ja generalnie właśnie przez to, że nie kupuję masła i cukru, to mnie to, że na przykład, nie wiem, bo cukier jest droższy, albo masło jest droższe, no takie, no i so what, nie? Jakby i tak nie używam, <laughs> wyjebane, nie? A widzę ludzi właśnie w kolejkach, jak stoją, nie wiem, z 20 kostkami masła, albo wiecie, cukier na tony kupują, także tutaj jest dużo racji w tym, że zdrowe odżywianie niekoniecznie jest drogie, bo tak samo ludzie dużo wydają właśnie na jakieś napoje słodzone i tak dalej, gdzie można pić wodę z kranu tak naprawdę, jak się powiedzmy jest w mieście, gdzie ta woda z kranu jest zdatna do picia, no ale tak czy siak woda jest po prostu tania. Nawet soki, i myślę, że to zdrowe, bo już nie wspominam o jakichś kolach i itp. itd., no to no tak naprawdę dziennie może 5-6 zł więcej wydać tylko na picie. Więc jeszcze raz, jeżeli ten odcinek się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie w komentarzach koniecznie serduszka, po prostu emotka, serduszka, wystarczy i enter. Możecie właśnie napisać profile, które wy lubicie, to może po prostu zrobię następny odcinek z profili, które wy napiszecie w komentarzach. Także to by było tyle na dzisiaj. Pozdro, ja robię, że tak powiem, 5 minut przerwy i zabieram się, bo już koniec tych miłości, zabieram się za konkretną jazdę po ketoświrach w następnym ocenianiu TikToków, także widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pozdro.